Europejscy biurokraci pod flagą, prawda, tego zielonego szaleństwa zaczynają uderzać w nasz sposób życia. To jest oddanie władzy w tym momencie Francji i Niemcom i oddanie władzy, uwaga, międzynarodowym korporacjom.
Choć większość Polaków wciąż popiera członkostwo w Unii, to coraz wyraźniej dostrzegamy też wady wspólnoty. Rośnie przekonanie, że integracja posunęła się za daleko, a Bruksela zyskuje zbyt dużą kontrolę nad krajami członkowskimi. Na tym tle pojawiają się nawet głosy, że lepiej byłoby dla nas opuścić Unię. Dlatego właśnie w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, co przygotowuje dla nas wspólnota, kto jest przeciwny tym zmianom i dlaczego Śmiszek uważa, że Konfederacja ma powiązania z Rosją. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, dzięki czemu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami. A teraz dam wam jeszcze trzy sekundy, a wy napiszcie w komentarzu jedno słowo do Unii Europejskiej. Jeden, dwa, trzy. Napisane? No to lecimy. W ostatnim czasie w Unii Europejskiej dochodzi do wielu zmian. Dotyczą one zarówno decyzji związanych z polityką wewnętrzną, jak i nastrojów społeczeństwa. W pryzmacie czasu zauważalny jest silny spadek poparcia i zaufania, jakim obywatele darzą wspólnotę. Chociaż według sondaży wciąż większość z nas pozytywnie ocenia członkostwo naszego kraju w wspólnocie, coraz bardziej dostrzegamy też jej niedoskonałości. Niemal sześć na dziesięciu badanych wciąż popiera pogłębianie integracji europejskiej, lecz równie liczna grupa jest przekonana, że integracja zaszła już zbyt daleko. Blisko trzy na dziesięciu są zdania, że polexit przyniósłby nam korzyści. W kontekście globalnym wyraźnie zaznacza się także potrzeba redefinicji naszej roli w Unii, z uwagi na postrzeganie zbyt dominującej roli Francji i Niemiec, co odczuwa niemal dwie trzecie społeczeństwa. Na naszej scenie politycznej można także dostrzec przedstawicieli różnych głosów. Jedną z tych popierających działania Brukseli i krytykujących głosy protestu jest dziś Lewica.
Najważniejszych wyborów do Parlamentu Europejskiego w, w przestrzeni ostatnich kilkudziesięciu lat, ponieważ grozi nam fala prawicowego, takiego brunatnego populizmu, takiego fundamentalistycznego też populizmu.
Ma pan na myśli konkretne polskie ugrupowania?
Tak, tak. Ja uważam, że trzeba, trzeba dać od, mocny odpór tego typu siłom.
Jakie?
Jak patrzę na konie trojańskie Putina e, w całej Europie, które chciałyby do, Euro, do Parlamentu Europejskiego, we, do Europejskiego wejść, do instytucji europejskich wejść i rozsadzać te instytucje od środka, to e, jeszcze większą mam determinację, żeby w tych wyborach uczestniczyć.
Pierwotne znaczenie wspólnoty w oczach wielu było znacznie bardziej szlachetne niż w dniu dzisiejszym. Nazywanie ruchów przeciwstawnych brunatnymi jest dość daleko idącym posunięciem. Szczególnie, że wiele ugrupowań, które kierują się podobna narracją, wcale nie nawołują do kompletnego opuszczenia wspólnoty, a do przewertowania pewnych wartości, które przez pewne środowiska odbierane są jako potencjalnie szkodliwe, bądź dążące w błędnym kierunku.
Chociaż minister Śmiszek podobnego słownictwa używał również już przy innych okazjach.
Rządach prawa. To są wybory, w których partie demokratyczne muszą zrobić wszystko, żeby zmobilizować swoich wyborców i żeby nie dopuścić do tego, aby narracje w Parlamencie Europejskim i w ogóle w Europie przejęły takie brunatne siły, czy siły, które chcą rozsadzić Unię Europejską.
Polityk nie pozostawił nas także bez odpowiedzi w zakresie wyjaśnienia tożsamości zagadkowej brunatnej siły. Z analizy wypowiedzi Śmiszka możemy dojść do wniosku, że tajemnicza siła jest także wspomnianym koniem trojańskim, którego zadaniem jest zrujnowanie wszechpanującego porządku między państwami członkowskimi. Posiada ona także imię. Jest nią prawica.
Chęcią, jak patrzę sobie na ostatnie tygodnie działalności Konfederacji czy Prawa i Sprawiedliwości, to chyba to jest ten pomysł na, <clears throat> na ich kampanię, na ich obecność w Parlamencie Europejskim. Wywalić do góry nogami projekt europejski, rozsadzać Unię Europejską, ciągle wkładać kij w szprychy integracji. No tak, tak wygląda w moim przekonaniu agenda polityczna PiSu i Konfederacji, więc wszystkie ręce na pokład.
Czyli to są te konie trojańskie Putina.
W moim przekonaniu tak.
Wygląda więc na to, że partie pokroju Konfederacji w opinii lewicy mają nie tylko za zadanie zrujnować budowaną przez lata integrację, ale ich służba jest na dodatek ściśle powiązana z Rosją. Nie są to też nowe doniesienia, jakoby cele owej partii miały mieć związek z Moskwą. Charakterystyczne postacie, jak Krzysztof Bosak czy Grzegorz Braun, od dawna spotykały się z oskarżeniami o podobne korelacje. Ich nazwiska trafiły nawet na niechlubną listę wrogów Ukrainy. Skąd jednak wynika to przeświadczenie? Dla niektórych przewartościowanie cnót europejskich może być odbierane jako próba destabilizacji. Czy jest to jednak celem Konfederacji? Według pana Tyszki nie jest to kierunkiem ich działań.
Są bardzo ważne wybory, tutaj się wszyscy chyba zgadzamy. Natomiast ja uważam, że one są bardzo ważne z tego względu, że my w tym momencie mamy szansę jako Polacy mieć pierwszy raz poważną reprezentację w postaci europosłów Konfederacji, e, która będzie stała w obronie dwóch rzeczy. Naszego bezpieczeństwa finansowego i bezpieczeństwa militarnego. To są naprawdę fundamentalne sprawy. Bezpieczeństwo finansowe polega na tym, że mm, europejscy biurokraci y, pod flagą, prawda, tego zielonego szaleństwa zaczynają uderzać w nasz sposób życia. Dlatego Konfederacja idzie pod hasłem, e, że chcemy żyć normalnie. Znaczy my chcemy mieć prawo wyboru tego, jakim samochodem jeździmy, chcemy mieć prawo wyboru, w jakim mieszkaniu mieszkamy, a nie być zmuszany do e, termoizolacji za, za ciężkie e, tysiące złotych, czy do kupna samochodu elektrycznego za, e, za dwieście tysięcy złotych.
No dobrze, ale co?
Podczas gdy jedni martwią się o potencjalne szkody, jakie mogą nieść coraz to kolejne i bardziej odważne pomysły proponowane przez Unię Europejską, inni tych sceptyków nazywają brunatną siłą. Z drugiej strony, faktycznie niektórzy politycy wypowiadali się za opuszczeniem wspólnoty w stanie, w jakim się ona znajduje na dzień dzisiejszy. Czy jednak pomysły te nie są w żadnym stopniu uzasadnione? Czy działania Brukseli nie ingerują dziś nadmiernie w suwerenność państw członkowskich?
Pojawia się dziś niezwykle wiele doniesień mówiących o tym, że Unia Europejska i państwa przewodnie, jak Francja czy Niemcy, przejmują powoli kontrolę nad suwerennymi państwami i ich prawem do samostanowienia. Państwa członkowskie przekazały część swoich kompetencji na poziom unijny w celu lepszej koordynacji pewnych obszarów polityki, jak rynek wewnętrzny czy polityka handlowa. Wiąże się to z koniecznością przestrzegania unijnego prawa i wytycznych. Te jednak z czasem przechodzą powolne przeobrażenie. Nie są już takie same, jak kiedy ubiegaliśmy się o członkowsko, a zmiany te są coraz silniej dostrzegalne.
Problem taki, że jeżeli będziemy dążyli do realizacji Europejskiego Zielonego Ładu, to nas po prostu nie będzie stać na finansowanie naszego bezpieczeństwa militarnego. To jest, to jest to albo to po prostu. Jeżeli półtora biliona ma kosztować realizacja dyrektywy budynkowej, wywłaszczeniowej, którą wszyscy tutaj popieraliście, popierając panią von der Leyen i Europejski Zielony Ład, to nas po prostu nie będzie stać na odstraszanie, na rozwój naszych sił zbrojnych.
Likwidacja weta, tak czy nie?
Likwidacja weta to jest oddanie władzy w tym momencie Francji i Niemcom i oddanie władzy, uwaga, międzynarodowym korporacjom.
To my się nie liczymy jako państwo?
Unia Europejska w coraz większym stopniu sprzyja międzynarodowym korporacjom. Wszyscy europosłowie wszystkich obecnych tu partii głosowali za otwarciem naszego rynku na napływ towarów rolnych z Ukrainy. Tam nie produkują Ukraińcy, tam produkują międzynarodowe korporacje.
Potencjalne udziały wspólnoty w losach znaczących korporacji pozostają tematem aktualnym i głośnym. Faktem jest, że ostatnie spory i protesty mające miejsce na europejskich ulicach były efektem pomysłów Unii, które przez wielu odbierane są jako cios w naszą niezależność. Mowa tutaj oczywiście chociażby o Zielonym Ładzie i Ukrainie. Mieliśmy wspierać handel w tym kraju, ze względu na jego trudną sytuację, podczas gdy większość z największych spółek, które dzisiaj eksportują nam swoje produkty w ogromnych ilościach, jak zboże, leżą w rękach europejskich spółek. Tutaj idziemy jednak o krok dalej. W ostatnim czasie Emmanuel Macron przyznał, że Francja i Niemcy dążą do zniesienia w Unii Europejskiej prawa weta państw członkowskich w dwóch kluczowych obszarach – polityce zagranicznej i podatkowej. Miałoby to polegać na przejściu w tych dziedzinach do podejmowania decyzji większością kwalifikowaną zamiast jednomyślnie. Czemu więc może być to uważane za zagrożenie? Znoszenie możliwości wetowania przez poszczególne kraje decyzji organów Unii może być postrzegane jako krok w stronę federalizacji Unii i ograniczania autonomii państw członkowskich. Obecnie weto daje każdemu krajowi narzędzie do blokowania niekorzystnych dla siebie regulacji. Jeśli zostanie ono zniesione, państwa będą musiały podporządkować się decyzjom podjętym wbrew ich woli przez większość pozostałych członków. Przeciwnicy tych zmian wskazują, że oznaczają one oddawanie kolejnych istotnych kompetencji organom narodowym i centralizację władzy we wspólnocie. Może to znacząco ograniczać suwerenność poszczególnych państw w ważnych dla nich sprawach, takich jak podatki czy polityka zagraniczna. Istnieją obawy, że mocarstwa jak Niemcy i Francja będą forsować korzystne dla siebie rozwiązania wbrew woli mniejszych państw. Podobne obawy stosuje wielu obywateli i przedstawicieli władz, którzy dostrzegają potencjalną niekorzystność podobnych zmian.
To byłby koszmar i dramat dla Polski, bo polityka zagraniczna, szczególnie w, przy, w przypadku tak niestabilnej sytuacji ze wschodnią granicą, e, gdyby trafiła w ręce Unii Europejskiej i ta kompetencja zostałaby zabrana Polsce, to niełatwo się domyślić, że nie, nie trudno się domyślić, że gdyby dochodziło do jakichś kompromisów z Rosją, no to perspektywa Francji czy, czy Niemiec zawsze będzie inna niż perspektywa Polski i jeżeli jakimś krajem będą handlować, to będą handlować Polską.
Unia Europejska to wyjątkowy twór na skalę światową. Charakteryzuje się niezwykłą różnorodnością, co odróżnia nas chociażby od Stanów Zjednoczonych. Państwa członkowskie miały zachować swoją tożsamość, mimo dołączenia do Unii. Zdaje się jednak, że ta samodzielność staje dzisiaj pod znakiem zapytania. Wygląda też na to, że powinniśmy spojrzeć na ręce także tym, którzy tych zmian nie popierają. Jak pewnie pamiętacie, według Tyszki wizja wyjścia Polski z Unii nie jest kwestią, którą chce się na dzień dzisiejszy zajmować partia. Za istotny temat uważana jest obecnie kwestia przeprowadzenia reform, które spowodowałyby, że priorytety wspólnoty staną się takimi, jakimi były pierwotnie. Wychodzenie z podobnego założenia deklarują także przedstawiciele innych partii, które odgrywają dziś istotną rolę w naszym państwie.
Nie podoba mi się postulat likwidacji weta, dlatego że dzisiaj nie mamy dobrze zorganizowanego systemowego, systemowego wpływu na instytucje Unii Europejskiej i na decyzje, które podejmuje Unia, co zresztą kwestia zgody PiSu na Zielony Ład, która, która,
Nie było zgody na Zielony Ład.
Sami się chwaliliście Zielonym Ładem.
która, która, która po prostu Polskę wprowadziła w bardzo trudną sytuację, to pokazuje bardzo jasno.
W każdym głosowaniu na Radzie Unii Europejskiej polski rząd był przeciw.
Więc my jesteśmy za tym, żeby Polska była w Unii Europejskiej, była silnym państwem w Unii Europejskiej, wpływała na decyzje dotyczące przede wszystkim obronności.
W związku z tym, jakie podejście w ostatnim czasie mają obywatele wobec unijnych zmian? Jest to bardzo rozsądna odpowiedź. Jednak czy na pewno jest to cel, który przyświeca trzeciej drodze?
Dolny Śląsk, tak.
Zapewniam pana, że, że tutaj za, zapewniam pana, że znakomita europosłanka pani Thun, która doskonale, która doskonale, do, która doskonale rozumie, która doskonale rozumie, ma prawo mieć, być może ma prawo mieć swoje zdanie, natomiast, natomiast, natomiast przypominam, przypominam,
To jest Dolny, Dolnego Śląska. Pamięta pan? Pani Thun, która wczoraj powiedziała inaczej niż pan, że jest za likwidacją weta, która głosowała za dyrektywą budynkową. To, przepraszam, zdecydujcie się trzecia drogo, <laughs> czy wy macie program taki, że chcecie likwidacji weta, czy chcecie zachowania weta.
Mają inny program na
Dobrze. Czy chcecie
przypominam, że w tej
użytek Polaków,
dyrektywy budynkowej?
sprawie nasze
jak to
Dobrze, proszę
zdanie jest bardzo,
słuchają, a inny na użytek biurokratów w
państwa, proszę panów.
nasze zdanie jest bardzo.
Europie.
Pomysł o rezygnacji z weta pojawił się dużo wcześniej. Jeszcze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w mediach pojawiały się informacje o tym, że Niemcy mogą dążyć do takiego rozwiązania. Już wtedy pozytywnie do niemieckiego pomysłu odniosła się ówczesna europosłanka Róża Thun. Stwierdziła ona na Twitterze, że liberum veto prowadzi wyłącznie do katastrof.
Sugerując, że Polska powinna o tym wiedzieć najlepiej. Opinia rzecz jasna na przestrzeni lat może się zmienić. Co do tego jednak, czy przeszła ona jakąś bardziej znaczącą deformację, możemy mieć wątpliwości. Tam, gdzie zwątpienie, pojawia się czasem także nadzieja. Przypuszczalnie tym mottem kieruje się dziś lewica.
Panie ministrze, szanowni państwo, trochę więcej wiary w Polskę. Wielki, potężny kraj. Możemy być mocnym głosem w Unii Europejskiej.
Ad vocem.
Możemy budować sojusze, możemy
Nie, to panowie, panowie,
To trzeba mieć do tego
budować
nie, ad vocem. Nie,
narzędzia, takie jak weto
porozumienia,
jedno, to jedno,
na przykład.
możemy naprawdę być, być
Sekundę.
jedno zdanie.
państwem liczącym się w Europie.
Tak.
To po pierwsze. A po drugie, dlaczego weto jest złe?
Tak.
Dlatego, że jak popatrzymy sobie na ostatnie lata, no to kto głosował, kto blokował sankcje wobec, wobec Rosji? Orban. Jeden Orban, niewielkie państwo w Unii Europejskiej, zablokował, próbował blokować sankcje.
Myślicie, że wiara w dobre chęci Unii jest dziś wystarczającym argumentem, by zaryzykować naszą suwerennością? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka. Siema!